Witam w podcaście Zdrowy Plecak, podcaście dedykowanym rodzicom dzieci edukacji wczesnoszkolnej, przede wszystkim pierwszoklasistom. Ja nazywam się Barbara Pikos i od kilku lat współrealizuję kampanię edukacyjną Zdrowy Plecak. Dzisiejszym moim i Państwa gościem jest fizjoterapeutka dziecięca, doktor nauk medycznych Elżbieta Binek. Witam Cię, Elu, bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
To kolejne nasze spotkanie. Jesteś naszym mentorem, edukatorem w zakresie zdrowego plecaka. To wielka przyjemność współpracy z Tobą. Dzięki kooperacji z Tobą powstają fantastyczne, zdrowe, bezpieczne, ergonomiczne plecaki i tornistry marki Luz. I rokrocznie edukujemy, ale jak widać, tej edukacji nigdy nie za wiele i co roku są nowi pierwszoklasiści, nowi rodzice, którzy potrzebują zgłębiać wiedzę na temat dobrego, właściwego doboru plecaka i tornistra szkolnego. I właśnie dzisiaj myślę, że porozmawiamy o tej kwestii zarówno takiej związanej z tym zdrowiem, ale i taką codzienną eksploatacją i prozą życia małego ucznia, bowiem nie tylko jesteś fizjoterapeutką dziecięcą, ale również mamą uczennicy i znasz tę praktykę z codzienności.
Zgadza się. Ja też bardzo dziękuję za zaproszenie, dziękuję za te już tak naprawdę kilka lat współpracy i takie zaufanie, jeżeli chodzi o kwestię dopasowania tego plecaka, żeby on spełniał rzeczywiście tą funkcję najbardziej prawidłową, najbardziej ergonomiczną i funkcjonalną przy chodzeniu codziennym do szkoły, więc tak jak wspomniałaś, nie tylko pod względem moim tutaj biomechaniki, czyli fizjoterapeutycznego podejścia, ale też jako mama widzę te codzienne potyczki, problemy, które zgłaszam Tobie też regularnie, jak to wygląda i fajnie, że jakby jest ta współpraca, jest możliwość po prostu udostępnienia tych plecaków wszystkim Państwa tak naprawdę. Dziękuję bardzo za to, że Państwo zaczęliście nas tutaj słuchać, że to, to jest ważne naprawdę, żeby się szkolić, edukować, żeby wykorzystywać tą wiedzę w praktyce, bo fajnie jest odsłuchać, natomiast ważne, żeby zastosować też, jeżeli chodzi o kwestię dzieci. Mamy coraz większy problem z wadami postawy. Plecak jest jednym z elementów, które dziecko nosi codziennie przez cały rok szkolny, czyli możemy tu uznać dziesięć miesięcy. I jest to rzecz, która ma szale, szale, szalony wpływ, przepraszam, na to, jak dziecko będzie funkcjonowało w przyszłości czy teraz.
No właśnie, wielu rodziców jest po lekturze czy internetu, czy własnych gdzieś doświadczeń, ale mimo to bardzo często dostajemy telefony, maile, wiadomości jako producent tych plecaków. Doradźcie, jaki plecak wybrać, jak podejść do tego tematu, no bo wchodząc do sklepu jest taki ogrom, jest wybór, jest kolorowo, jest różnorodnie i, i rodzic się gubi. Taki niedoświadczony rodzic ma Kolosalny problem, jeśli chodzi o takie podjęcie decyzji. Więc pomyślałam, że może dzisiaj podzielimy sobie naszą rozmowę na takie trzy moduły i pozwolimy rodzicom nie popełnić pewnych błędów. Postaramy się ustrzec ich i poradzimy takie dobre praktyki, zarówno związane z samym procesem zakupowym, ale potem taką eksploatacją, tą szkolną rutyną i powiemy, jak pracować z plecakiem, z dzieckiem, żeby ta szkoła była przyjemna, kolorowa, a przede wszystkim zdrowa i radosna dla, dla dziecka. I zaczynając od tego procesu zakupowego. Jak spowodować, no bo zapewne będzie rozbieżność, kiedy wejdzie rodzic z dzieckiem do sklepu, żeby złapać ten kompromis pomiędzy tym, czego oczekuje dziecko, a co powinien w tej sytuacji swoim, swoją wiedzą, doświadczeniem, rozumem zadecydować rodzic.
Uważam, że fajnym rozwiązaniem będzie, jeżeli rodzic najpierw, zanim pójdzie z dzieckiem do sklepu, zapozna się, jakie cechy powinien posiadać prawidłowo dopasowany i właśnie zdrowy plecak.
No właśnie, to może o tych cechach zacznijmy, bo to będzie taki elementarz każdego rodzica.
Zacznijmy. Z-, możemy zacząć od tego, natomiast chciałabym dokończyć jedną myśl, a drugą kwestią będzie wspólny czas pobytu z dzieckiem w sklepie. Dzisiaj brakuje nam czasu na wszystko. Pędzimy, bardzo się śpieszymy, praca, szkoła, dom, o-, dodatkowe obowiązki, dodatkowe zajęcia. Naprawdę ten czas jako fizjoterapeuta, jako terapeuta, będąc w stałym kontakcie klinicznym z pacjentem, widzę, s-, są w tym zakresie duże braki. Więc potraktujmy jako ten czas taki wyjątkowy dla dzieci. Może wybrać się na lody, później pójść na zakupy, sprawić, żeby ten czas był przyjemny i zdecydowanie właśnie to, co powiedziałaś, Basiu, potraktować to jako my, jako jesteśmy tymi oczami rozsądku w wyborze, a dziecko pokieruje na, w stronę, którą ma zainteresowania, chociażby właśnie w postaci z bajek czy różnego typu preferencji dzieci. Jeżeli chodzi o te cechy takie najbardziej kluczowe, jeżeli chodzi o plecak czy tornister, bo tutaj też trzeba to zweryfikować w zależności przede wszystkim od wieku. <clears throat> Najważniejsze, idziemy do sklepu my, nie kupujemy online czy zdalnie. Myślę, że to jest bardzo ważne, jeżeli możemy przymierzyć.
A jeśli kupujemy online, to najpierw warto pójść, przymierzyć analogiczny model, żeby faktycznie ten plecak był idealnie dostosowany, niemalże szyty na miarę.
Oczywiście, jasna sprawa. Rozmiar. A jeżeli... Dokładnie, jeżeli kupujemy online, to kupmy może kilka rodzajów, żebyśmy mogli też zdecydować w domu, bo nieraz będą trudności, że mo-, nie możemy wyjść do sklepu, to kupmy kilka modeli, żeby dopasować ten idealnie pasujący pod wzrost i wagę dziecka. Bo to jest podstawowa rzecz, więc <clears throat> decydujemy się na wspólne wyjście, y, bo tak zakładam, że wielu z Państwa zrobi, no to bierzemy plecak, pierwszy z brzegu. Więc najważniejszą rzeczą, którą sprawdzamy, to jest waga.
plecaka. Tutaj dzieci dzisiaj dużo rzeczy noszą, chociaż y, <clears throat> wiadomo, że też y, nauczyciele bardzo wychodzą nam naprzeciw i ograniczają to liczbę książek noszonych, więc to jest duży ukłon w kierunku y, nauczycieli i podziękowania. Natomiast waga plecaka ma ogromne znaczenie, bo do plecaka wkładamy nie tylko książki, zeszyty, ale też wkładamy i bidon z wodą, i piórnik, i kredki, i w zależności czy mamy syna czy córkę. Jak ja mam córkę, to tam jest dużo dodatkowych, potrzebnych, niezbędnych rzeczy, ale również wkładamy strój sportowy, buty sportowe, buty na zmianę. W związku z czym ta waga ma szalenie istotne znaczenie na start.
Taka waga wyjściowa plecaka to powinno być kilkaset gramów tylko. To, to będzie dobry plecak, bo wtedy rzeczywiście...
Dokładnie. Więc jak chwycimy kilka plecaków, my doskonale będziemy wiedzieć, który jest najlżejszy. Ważnym elementem, jeżeli chodzi o mój profil zawodowy, jest też ściana pleców. Ważne jest, żeby dostosować jak najbardziej przylegający plecak do pleców dziecka, zgodnie z krzywiznami kręgosłupa, czyli uwypuklenia w odpowiednich miejscach. Nie całkiem płaski plecak, tylko z profilem na plecy.
Które elementy tyłu plecaka powinny być tak wzięte pod lupę?
Dół pleca, dół pleców, przepraszam, tutaj przede wszystkim chodzi o lordozę lędźwiową i łopatki, żeby zabezpieczyć je. W przypadku chociażby upadków, które są wpisane w rozwój dziecka,
No tak, i jeszcze właśnie pomiędzy tymi panelami mamy fantastyczne kanały wentylacyjne.
które umożliwiają nam swobodne chociażby y, przemieszczanie się dzieci, bo dzieci biegają, jeżdżą rowerami, w związku z czym zmniejszamy ryzyko pocenia się, prawda? W tą stronę idąc, te kanały wentylacyjne umożliwiają właśnie zwiększenie komfortu dziecka podczas stosowania i noszenia tego plecaka codziennie.
A pamiętajmy, że cztery pory roku nam towarzyszą, więc i gruba kurtka, i t-shirt, więc faktycznie ta oddychająca tkanina i te kanały wentylacyjne na plecach mają istotne, istotne znaczenie.
Ja zawsze w takich sytuacjach sobie to jakby kojarzę z sytuacją, jak idziemy jako osoby, które na przykład uprawiają jakiś sport i bardzo dbają o sprzęt profesjonalny. W związku z czym osoba, która idzie w góry, nie dopasuje podstawowego plecaka i nie weźmie go na plecy i pójdzie w góry, tylko zrobi to w sposób na tyle profesjonalny i róbmy to samo w odniesieniu do własnych dzieci. Dlaczego dzieci mają mieć plecak, który jest, stanowi tylko przyjemną formę pożyteczną dla oka dziecka, jeżeli możemy zastosować wiele rzeczy, czyli połączyć i przyjemne z pożytecznym, czyli dopasować ten plecak profesjonalnie pod dziecko.
No właśnie, wywołałaś profesjonalne plecaki górskie. I tutaj w szkolnych też mamy regulowane szelki, pas piersiowy.
Szerokie szelki, które nie wrzynają się w ramiona dzieci, miękkie, przy tym obciążeniu.
Właśnie. Przy tym obciążeniu zwłaszcza.
Pas piersiowy, który świetnie stabilizuje klatkę piersiową, umożliwia dziecku komfortowe właśnie biegnięcie. Uwierzcie mi Państwo, że tego biegania, szczególnie w tych klasach jeden trzy, jest jeszcze bardzo dużo. Później śmieję się, że jak idę z córką do szkoły, to następuje spowolnienie tego ruchu <laughs> i z wiekiem niestety te dzieci idą coraz wolniej. Bardzo ważny jest aspekt właśnie tego pasa piersiowego, który naprawdę umożliwia Poprawę komfortu dziecka podczas chodu również, czyli odpowiednio wyregulowane szelki na ramionach z odblaskami, co jest też bardzo ważne. To, co powiedziałaś, Basiu, różne cztery pory roku, więc jesień, zima to jest duży etap, jakby długi etap chodzenia do szkoły i wtedy elementy odblaskowe szalenie się przydadzą.
Właśnie, elementy odblaskowe. Dokładnie tak. Więc mamy już wyprofilowane plecy, wyregulowane szelki, pas piersiowy. Jesteśmy teraz wewnątrz. Zajrzyjmy do środka plecaka. Na pewno kilka przegródek komór, bo to funkcjonalne, ale również
Bardzo, bardzo funkcjonalne, praktyczne, poda- umożliwi rodzicowi na początku szczególnie tego pierwszej klasy, umożliwi nauczenie właściwego pakowania. Im bliżej pleców, tym większe rzeczy, tym cięższe rzeczy i stopniowo zmniejszane, coraz mniejsze, czyli można powiedzieć książka A cztery, teczka A cztery blisko pleców, zeszyt mały, bardziej w, w tylnej części tego plecaka. Komory umożliwiają też podział na częścią, część higieniczną, czyli jedzenie w osobnej komorze.
otóż to, właśnie dlatego tak szalenie istotne są te dwu-, trzykomorowe plecaki. One też uczą tej separacji tych rzeczy, to już takich dobrych nawyków, praktyk, żeby właśnie potem zeszyt nie był poplamiony bananem czy y, tłustą gdzieś tam y, kanapką, więc to też uczymy i higieny, i takich y, odruchów dnia, dnia codziennego.
Co dzisiaj nie jest oczywistą sprawą, bo dlatego, że uważam, że dzieci musimy nauczyć szanowania rzeczy. Dostępność wszystkiego jest bardzo duża, w związku z czym często dzieci mają takie poczucie, jak nie ten plecak, to będzie kolejny. A jak my jako rodzice nauczymy i damy dobry przykład, jak podzielisz to i przyszanujesz, to będzie dla ciebie na dłużej, albo dla twojego rodzeństwa, albo dla kogoś, kto to rzecz potrzebuje. Ja mam taki przykład córki w zeszłym roku. Wyszłyśmy z tornistra. Ja mówię, słuchaj, masz czysty tornister, posprzątany, odkurzony, wyczyszczony, może warto go komuś dać. I właśnie spełniłyśmy takie jedno marzenie dziewczynki, której mama nie była w stanie zapłacić za ten tornister. Więc naprawdę można na, nauczyć swoich dzieci właściwego też podarowywania tej przedmiotów, które uszanujemy.
Czyli tu też uczymy pewnej empatii, takiej społecznej odpowiedzialności, ale również ekologii, bo dzisiaj w nurcie ekologicznych postaw taki recycling i nadawanie, wydłużanie żywotności pewnym przedmiotom, no też jest dzisiaj ważnym aspektem edukacyjnym.
Zgadza się. Oczywiście.
No właśnie, czytajmy metki, bo to też jest istotne, z czego ten plecak jest wykonany i tam dobrze jest zobaczyć te informacje, wczytać się wnikliwie, zobaczyć, czy są pewne atesty, czy on jest faktycznie idealny dla naszego dziecka. Bo jednak istotne jest, żeby ten model był dopasowany do potrzeb, no bo nie ukrywajmy, uczeń pierwszej klasy ma inne potrzeby, czwartej, a ósmej to już zupełnie yy, tak.
Jest przepaść.
Więc, więc tutaj yy, musimy mieć świadomość, że każdy produkt jest dla kogoś innego i dobrze yy, wypośrodkować te wszystkie yy, aspekty i wybrać dobry model.
A ja się wtrącę teraz i przygotowując się do tego podcastu trochę rzeczy poczytałam i sobie pomyślałam, co jest ważne, jak porównać, do jakiego innego przedmiotu w życiu codziennym porównać plecak. To, co powiedziałaś, że każdy uczeń, każdy wiek ma swoje jakby potrzeby, swoje preferencje. I pomyślałam sobie o butach, że my kupując buty dziecku, które startuje, które ma pierwszy krok i tak bardzo dbamy jako rodzice, rodzice dzisiaj, jak moi pacjenci też pytają, jak bardzo zadbać o te, o te nóżki, żeby te buty były właściwe. To dlaczego my nie możemy jako właśnie rodzice zadbać tak bardzo o plecak? Bo każde dziecko, każdy wiek, czyli pierwsza klasa, może tornister, później druga, trzecia już plecak niejednokrotnie i czwarta wzwyż jeszcze inny plecak. Tylko zadbajmy właśnie o tą jakość tego plecaka. To jest bardzo ważne. Tak jak dbamy o te buty, one się zużywają, ale zużywają się, jak dbamy o to właśnie, żeby skóra była noszona na bucie, żeby nam się noga nie pociła. Tak samo właściwa metka, która z właściwych produktów zbudowany jest ten plecak, też umożliwi dziecku swobodne noszenie i poprawę komfortu podczas noszenia.
Właśnie dobrze, że w tej naszej kampanii Zdrowy Plecak możemy tak bardzo obrazowo o tym zdrowiu potraktować, bo rzeczywiście nie zawsze taki tok myślenia przyświeca w trakcie zakupu, bo wydaje nam się, a wyprawka do szkoły dobrze, szybko, spontanicznie, a jednak jak widać wnikliwość wgryzienia się w ten temat jest konieczna, bo no nie oszukujmy się, jest to zdrowie i bezpieczeństwo dzieci, a dwa i codziennie, dokładnie.
Ale to jest rzecz noszona codziennie, bo to jest właśnie to, bo kredki się zużywają.
Tak,
Zeszyt możemy zmienić, bo zapiszemy, może się znudzić okładka, ale plecak jest wpisany w ten rok cały szkolny dziecka.
tak, tak.
Może rok, może dwa, trzy, trzy lata, bo o to chodzi, że jak kupimy dobry jakościowo plecak, to on będzie nam służył.
Dokładnie tak. A jeszcze wspomniałaś właśnie o tornistrze i plecaku. Może jeszcze poruszmy tę kwestię, bo często rodzice też mają dylemat, od czego zacząć, właśnie od tornistra czy od plecaka. E, oczywiście to jest też kwestia indywidualna, ale jeśli możemy coś doradzić i, i z takich organizacyjnych kwestii coś podpowiedzieć, to wspomniałaś tornister jako ten atrybut pierwszoklasisty. Czy to dobry wybór?
Tak, ze wz- bardzo dobry wybór ze względu na to, że dzieci, które startują do szkoły, to jest wielkie przeżycie, po pierwsze dla każdego rodzica. To jest podstawa.
Druga sprawa, przeżycie ogromne dla dziecka. W związku z czym tornister z racji takiej swojej budowy, on jest bardziej sztywny, bardziej dostosowujący do, się do tego, może łatwiej znaleźć, o, dostosowujący się do potrzeb takiego młodszego dziecka.
Tak, otwieramy jedną dużą komorę, wszystko mamy przegródki, ale widzimy wszystko.
I widzimy wszystko.
Nie musimy kilku suwaków odsuwać.
Dokładnie. Więc dziecko jak otworzy, to zobaczy, gdzie ma teczkę, gdzie ma zeszyt, gdzie ma piórnik. On doskonale sobie zlokalizuje te swoje potrzeby, bo on na początku może być zagubiony po prostu w tej szkole.
Tu łatwiej mu się poruszać w tym plecaku tornistrze.
Zdecydowanie. Więc też taka sztywniejsza oprawa tego tornistra y, ułatwia dziecku przesunięcie tego. Te dzieci często gdzieś tam przesuwają po ziemi, nie unosząc. One nie są jeszcze tak bardzo zorganizowane w tej przestrzeni szkolnej, dlatego uważam, że łatwiej mimo wszystko na początek wykorzystać ten tornister, przynajmniej w tej pierwszej klasie. On ma zdecydowanie też łatwiejsze elementy chwytne, więc ta górna, górna część, którą trzyma dziecko do przesunięcia, jest mocniejsza. Elementy też do przyzamku są większe, więc dla, zdecydowanie ze względu na motorykę małą jest on korzystniejszy dla dziecka.
Jasne. No myślę, że tutaj na etap zakupu plecaka temat rozwinęłyśmy bardzo szczegółowo. A teraz pomyślmy nad tą codzienną rutyną. No już jesteśmy w szkole, rozpoczęliśmy rok szkolny i wspomniałaś o, o tym pakowaniu, że to nie jest takie oczywiste. E, czyli rodzic powinien pilnować tego pakowania.
Zdecydowanie tak. To jest taka rzecz, wydawałoby się, że dzisiaj mając córkę w drugiej klasie, że, że ona już jest tego nauczona świetnie. Mimo wszystko zrobiłam taki prosty test i zostawiłam jej spodenki sportowe, bo one są lekkie, czyste, które miała czyste, włożone dodatkowe na zmianę i tak potrafiła nosić dwa tygodnie. W związku z czym, szanowni Państwo, myślę, że to jest bardzo ważne, żeby przynajmniej raz w tygodniu, na koniec tygodnia czy na początek tygodnia sprawdzić, co dziecko ma za skarby w tym plecaku. Przede wszystkim to zacząć od tego y, nauki pakowania, czyli te duże przedmioty cięższe na tył pleców, im lżejsze, tym bardziej do przodu. To jest bardzo ważne. I kolejne jest sprawdzanie tej higieny, tej czystości tego plecaka. Tak jak często sprzątamy w domu, zmieniamy różne rzeczy ze względu na to, że dbamy o tą czystość wokół siebie. Zadbajmy też o tą czystość plecaka, bo to ma ogromne znaczenie, chociażby nawet na aspekt jedzenia tego śniadania codziennie. Jeżeli mamy te okruchy, to co Basiu wspomniałaś, ten banan, który gdzieś tam pozostał po trzech dniach, to, to możecie sobie Państwo wyobrazić, jak on tam poobijany wygląda już na trzeci dzień. Więc myślę, że nie nadaje się w tym momencie już do spożycia, a nieprzypilnowanie tego naprawdę wiąże się z tym, że zniszczenia tego plecaka będą dużo szybsze.
A nie o to nam chodzi, a chodzi nam o dobre praktyki i, i komfort noszenia przede wszystkim.
I nauka takich dobrych nawyków naszych dzieci, systematyczności, że jak o coś zadbamy, to to będzie ładniejsze, będzie przyjemniejsze i będzie to korzystniej, korzystniej spełniało swoją funkcję.
Zdecydowanie tak. I jak już uczymy tej systematyki i dobrych praktyk, to chyba trzeba też samemu dawać przykład, jak nosić plecak, że na dwóch ramionach, prawda? <laughs> Może ten wątek nam często nie przyświeca dorosłym, ale dzieci obserwują i kiedy wymagamy od nich, żeby zapięły szelki, założyły plecak na oba ramiona, no czasem powstaje bunt na pokładzie, bo mama niesie na jednym ramieniu. Więc ta y, dobra praktyka y, i dawanie przykładu jest tutaj kluczowe. Musimy też nauczyć tej korzystania z tych regulacji, szelek, pasa, no bo chyba dziecko w tym wieku siedmiu lat y, samodzielnie no nie, nie poradzi sobie, jeśli nie nauczymy, prawda?
Zgadza się. Wrócę do tych noszenia na jednym ramieniu. Jako mama mogę tu wszystkich rodziców usprawiedliwić i wy możecie Państwo wytłumaczyć dziecku, że jeżeli pomagamy dziecku w niesieniu jego plecaka, to my dorośli nie jesteśmy często w stanie założyć go na dwa ramiona. I wytłumaczyć to jasno dziecku. Jeżeli my własny swój plecak nosimy na jednym ramieniu, to jest rzeczywiście dawanie złego przykładu. Więc tutaj też staram się usprawiedliwić, nosząc niejednokrotnie gdzieś tam plecak, wspomagając dziecko.
Okej.
Po pierwsze, dziecko powinno oczywiście nosić ten plecak samodzielnie, bo on powinien być dostosowany do dziecka, a posturalnie dziecko powinno być tak gotowe na dany wiek, że potrafi sobie świetnie z tym poradzić.
Właśnie.
Jeżeli dziecko zgłasza regularnie, że się męczy, że męczy go noszenie tego plecaka, że idzie wolniej, to warto przemyśleć, czy rzeczywiście to tylko dotyczy plecaka, czy też dotyczy sylwetki dziecka. Jeżeli dziecko nosi na jednym ramieniu, a Państwo idziecie za tym dzieckiem, bo na przykład ono chce być przed Wami trzy, trzy kroki, bo idzie z koleżanką, to warto może zwrócić uwagę na to, dlaczego nosi ten plecak na tym jednym ramieniu. Czy problem, problemy medyczne.
Czyli mogą być jakieś wskazania, problemy medyczne.
Może zaczyna się jakiś problem, chociażby z wadą postawy, ze skoliozą, że jest ulubiona strona i dziecko wszystko wykonuje na jedną stronę. I to jest wtedy do właśnie skonsultowania, czy to z lekarzem, ortopedą, czy zapytanie się lekarza pediatry podczas tych wizyt screeningowych, czy właśnie skonsultowanie z fizjoterapeutą.
No tak. Te...
Jeżeli chodzi o regulację szelek, o czym Basiu wspomniałaś, to jest trudne dla dziecka. Dlatego tu wymaga to systematycznej pomocy rodzica. Dlaczego trudne? Bo dziecko nie na początku gdzieś tam tej swojej drogi szkolnej, ono nie potrafi wyczuć właściwie środka ciała. Szczególnie dzieci mają z tym problem, które mają wadę postawy. Dla nich, no chociażby przy skoliozie, czyli przy bocznym skrzywieniu kręgosłupa, środek ciała będzie inny niż środek ciała u dziecka, który symetrię czuje. W związku z czym łatwo, taki najprostszy przykład, stanąć przed lustrem, pokazać, dlaczego to jest i czemu to służy.
I pokazać, jak dziecko właściwie ma zapięty plecak, gdzie wysokość plecaka kończy się przed linią bioder i pokazać, kiedy ten plecak zjeżdża na pośladki i kiedy jest wygodniej. Poprosić to dziecko, niech się przebiegnie. Mamy możliwości, czy to w parku, czy to we własnym mieszkaniu, własnym domu i wtedy dziecko samo, takie małe, idealnie pokaże, że czy wyczuje też to, że rzeczywiście odbijający się plecak od pośladków nie jest wygodny. To, że dzisiaj obserwujemy regularnie i moje oczy, może oczy nie boli, mój mózg, jak ja widzę te dziewczyny, które idą i niosą te plecaki takie wiszące, to tak naprawdę patrzę na nich przez pryzmat, że mi ich szkoda, bo one przeciążają całkowicie swoje stawy, nie dbają o ten kręgosłup, a za kilka lat niestety prawdopodobnie gdzieś tam aspekt bólowy wejdzie w ten kręgosłup. Ale wtedy już to będzie za późno.
No właśnie te dobre praktyki i zdrowe nawyki. A jak w kwestiach właśnie takiej aktywności fizycznej, co może odciążyć ten zmęczony kręgosłup dziecka? Czy jakieś mamy tutaj rady, które mogłyby podpowiedzieć rodzicom na jakieś właśnie, tak, <laughs> ćwiczenia?
Mamy. Mamy. Mamy rady może nie tylko, nie tyle od ćwiczeń, natomiast przez pryzmat właśnie to, co wspomniałam wcześniej, pracy mojej regularnej i codziennej z pacjentem, największą trudność dla rodziców i dla dzieci stanowi jedna rzecz. Brak czasu na spacery. I zacznijmy od tego, szanowni państwo. Codziennie, codziennie, rano, czy to w pójściu do szkoły, do przedszkola, czy znalezienie czasu po szkole, wracać spacerem. Nie kwestia ćwiczeń od razu. Oczywiście zajęcia dodatkowe są bardzo ważne. To jest wpisane gdzieś tam, potrzeba ruchu jest wpisana w rozwój dziecka. Natomiast spacer umożliwia po pierwsze aktywność ruchową dla dziecka, dla rodzica, wspólne znalezienie czasu na to, żeby iść, porozmawiać. Nie ma innej aktywności, która tak zbliży nam relacje i poprawi też mama, dziecko, tata, dziecko, czy cała rodzina idąca i rozmawiająca, czy bawiąca się w berka. To są takie podstawowe rzeczy i niejednokrotnie ktoś powie, no tak, no ale jak się bawić w berka, jak dziecko wraca ze szkoły, jak ma świetnie dopasowany plecak, to ono z tym plecakiem sobie super poradzi i będzie uciekało, bo będzie miało motywację, będzie aspekt zabawy i chwile przyjemności spędzone razem z rodzicami.
To prawda, takie proste, a takie trudne w praktyce, to niesamowite.
A takie trudne i to jest taka pierwsza rzecz, którą zawsze zazwyczaj mówię do moich rodziców, moich pacjentów, mówię, szanowni państwo, może zacznijcie od tego, żeby zacząć z tym dzieckiem wychodzić na dwór, po prostu spacerować, spacerować. Spacery często męczą. Są niejednokrotnie rodzice mówią, no, że dzieci zgłaszają, że są nudne. No to jako rodzic możemy go uaktywnić, pobawić się właśnie to, co powiedziałam, znaleźć alternatywy, nie wiem, czy wyścigów, czy berka.
I spacer jest uatrakcyjniony.
I uatrakcyjniony, nie jest nudny.
Otóż to.
Myślę, że z naszej rozmowy rodzice powinni wychwycić kwestię, że na pewno zakup plecaka do szkoły nie może być spontanicznym zakupem, że wpadam po piętnastego sierpnia do sklepu i biorę pierwszy lepszy, bo właśnie jest dzisiaj w promocji, więc to na pewno nie tędy droga. Na pewno nie kupujemy plecaka na wyrost, że musi być szyty na miarę, powiedzmy prawie że dosłownie.
Zgadza się.
I zakup plecaka to nie jest tylko wyłącznie kwestia rodzica, ale również weźmy pod uwagę te preferencje dziecka, też te estetyczne, wzornicze, no bo ta szkoła musi być kolorowa i przyjemna, nade wszystko zdrowa, ale również ten aspekt preferencji dziecka warto tu uwzględnić. No i pamiętajmy, że wybór odpowiedniego plecaka to przede wszystkim inwestycja w zdrowie i bezpieczeństwo naszych dzieci.
Zgadzam się w stu procentach z tym, Basiu, co powiedziałaś. Uważam, że znaleźć taką chwilę czasu dla siebie, zatrzymać się, pójść z tym dzieckiem, znaleźć ten czas. Może nie przy pierwszym nawet podejściu od razu udaje się nam kupić. Może warto wrócić do domu, przedyskutować z dzieckiem, zrobić zdjęcia i, i powiedzieć: ok, wracamy jutro i kupujemy ten plecak, bo ten uważamy za to, że jest nie tylko ładny, ale też funkcjonalny i spełnia wymogi tego zdrowego plecaka.
I takiego podejścia do wyprawienia dziecka do pierwszej klasy życzymy wszystkim Państwu. Dziękuję bardzo, Elu, za rozmowę.
Ja też dziękuję. Dziękuję Państwu, którzy dotrwaliście do końca tego podcastu, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć świadomość, jak dbać o nasze dziecko.
Dziękuję.
Dziękuję.